Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie. Przed wami, ja też się dziwię, Fortnite. Dlaczego nagrywam Fortnite'a? No pewnie widzicie po tytule, bo będą powody, dlaczego w niego nie gram akurat. Ale raz nagram Fortnite'a i będę miał spokój. Głównym moim jakby zamiarem nagrania z tej gry było to, że był koncert Eminema. Dlatego tą grę w ogóle pobrałem i przy okazji chciałem nagrać ten odcinek. Koncert mam nagrany. Był nagrany na osobnym dysku. Niestety późniejsze nagranie właśnie z samej gry, dlaczego w niego nie gram, już utraciłem, więc to będzie moje takie drugie nagranie, bo straciłem dysk z dużą ilością danych i niestety ten film się utracił, ale nagramy go teraz. Ogólnie się trochę zmieniło, jak ostatni raz odpalałem Fortnite'a na początku grudnia, jak był ten koncert, to całkowicie inaczej wyglądał. Teraz tu jakiś... W ogóle nie podoba mi się ten jakby... Nie wiem, gdzie mam kliknąć, żeby zagrać normalnego Fortnite'a tak naprawdę, nie? Jezus, co ja zrobiłem? Scrollnąłem myszką wyżej, mi się jakiś zwiastun odpala, no co to ma być? Dobra, wydaje mi się, że tu jest ten Epic Games Battle Royale. Zagrajmy sobie więc. Gra ranking... Dobra, obojętnie co. Po prostu zagrajmy. Wyskoczyłem, lecę z dropami klatek. Nie chcę mi się nad tymi ustawieniami siedzieć. Chcę po prostu to nagrać i mieć materiał dla was gotowy. Fortnite'cik. Dlaczego w niego nie gram? Powodów jest masa, ale wydaje mi się, że taki podstawowy to jest to, że po prostu ta gra mi się nie podoba. Chyba taki najbardziej logiczny. Czekajcie, czy ja sam mi się spadochron aktywuje, jak dolecę na dół? Nie wiem, jak to działało to wszystko. Dobra, nie wiem. Złożył i rozłożył. Sam styl gry mi się nie podoba. Nie, że Battle Royale, bo ja Battle Royale grałem dużo, ale tu jest jakiś typ już. Ja Battle Royale grałem naprawdę dużo. Ja się podnosi, dobra. <laughs> Muszę się nauczyć ustawień od nowa, dobra, zabijmy go. Czy to jest jakiś bot? To jest jakiś bot chyba. Okej, kogoś zabiłem. <laughs> Faktycznie, grafikę poprawili, nie? Względem tego, co było wcześniej. To się pojawiło, nie wiem, jakiś rok temu ta nowa grafika. Jak się wyleczyć? Mam coś do leczenia? Nie wiem, jak ta gra działa dokładnie. Natomiast ta grafika nadal mi się jakoś tak nie do końca podoba. Jest taka, no nadal taka cukierkowa. Ja chyba nie gram w takie gry, gdzie są takie grafiki jakby cukierkowe. Ja jestem fanem takiej grafiki jak najbardziej rzeczywistej. Jak najbardziej rzeczywistą grafikę się da ogarnąć, to taką mniej więcej lubię. Pewnie się teraz śmiejecie, ci co gracie w Fortnite'a, co teraz robię, <laughs> ale nie będzie lód tak naprawdę. Jezus. Kamera, jakieś PD. Zabiłem tu jakichś strażników czegoś, ale czego oni strzegli jakby, tu nic nie ma.
<laughs> Ale śmiesznie skacze ta typiarka, tak macha tymi łapami i rękami. Nie wiem, gdzie jest jakaś apteczka. Czy mam ją w EQ, czy nie. Dobra, dzisiaj będzie gameplay tylko strzelby, only strzelba. <laughs> Gdzie jest jakieś leczenie? Jestem na hita pewnie. Jakiś typ tu gdzieś koło mnie biega, ja nie mam apteczki cały czas. Czy w tej grze są apteczki w ogóle? Dla mnie to jakieś chłopy poskładają, a ja się nawet nie wyleczę. O! No i fajnie się grało, fajnie. Moje statystyki z całej kariery. Czy jest ich dużo? Nie do końca. Na 6 gier jedną wygrałem, a to chyba było na boty, bo tu chyba na boty się te pierwsze gry gra, więc no dosyć słabo. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. Ostatni raz. A jeżeli tutaj zobaczycie jakieś wolne ładowanie, to dlatego, że tą grę nie oszczędzam SSD-ka na takie baracho i zainstalowałem ją na HDD-ku, więc ładowanie akurat może być całkiem długie, na przykład tekstur. No i co jeszcze wam mogę więcej powiedzieć? No to tak naprawdę dlatego nie gram, po prostu styl tej gry, jakieś budowanie, bieganie jest po prostu nie dla mnie, nie? Ja się tu czuję, jakbym grał w jakąś, nie wiem, tanią grę z chińskiego marketu po prostu. Nie czuję tej gry. Ja nie mówię, że ta gra jest zła, bo naprawdę grają w nią miliony osób, to jest chyba najpopularniejszy Battle Royale od dawna. Jedynie kto przez chwilę mógł zagrozić Fortnite'cikowi, to Apex, ale Apex skręcił w trochę złe ścieżki, tak mi się wydaje, i nie jest tak kolorową grafiką przyjazną dzieciom, więc dzieci nadal będą preferowały raczej Fortnite'cika. Apex zresztą ma mało kontentu według mnie. Fortnite, Epic Games faktycznie pompuje tu masę szmalu, żeby jakby ta gra jak najdłużej śmigała dobrze. Cały czas jest jakiś zastrzyki dopaminy, nowy content i tak dalej. W Apexie tego moim zdaniem mocno brakuje. Dobra, nie będziemy lecieć po jakieś EQ. Powiedzmy, że ta wieża wydaje się wieżą z dużą ilością EQ. <laughs> Chociaż jestem im bliżej tej wieży, tym ona się staje mniejsza. O! I to są bandaże. No kurde, całą grę wtedy szukałem tych bandaży. Będziemy się bić? Dobra, to bez sensu takie bicie za dwa dipsa. <laughs> O, ty mogę się od razu wyle... No nie wiem, tamta mapa jakaś do dupy była. To od razu mogę sobie, cyk. I żyćko, i brońki. No znowu strzelba. <laughs> Mam bandaży więcej niż potrzebuję. Teraz bym właśnie więcej broni potrzebował. Co to jest? Też strzelba? No kurwa, czemu wszystko jest tutaj strzelbami w tej grze? Dobra, idziemy po tych typów. Łe, tu jest damage od upadku, to trzeba uważać. Przyzwyczaiłem się, że w każdą grę jaką gram, to Pyk, leżę, elo, elo. To jakiś bambik. Są boty czy gracz? Nie wiem, powinny być podpisane, czy to jest bot czy gracz. Gdzie są jego bronie? No ten już lepiej ogarnia. Aj, dupa. Mojemu jakieś bronie daj. Dobra, nie chcę grać w tą grę więcej. Po prostu taki materiał miał być, jaki jest. Tamten może wcześniej co nagrałem lepiej wypadł. Aczkolwiek główną częścią tego był koncert Eminema, na którym się mega zawiodłem. Dlaczego? Zobaczycie sami. Zapraszam więc was na koncert.
Jana.
Zaczynamy.
Będziemy lecieć na tej rakiecie? Ło! Rakieta startuje.
A to tak cicho mam tą grę.
Na drugą stronę mnie wywaliło.
Jak zgłośnić grę? Więc moi drodzy, jak teraz to oglądacie, to jest mój pierwszy raz w Fortnite od 5 lat. Około, albo nawet więcej. <laughs>
O, leci, leci rakieta.
I mamy koncert Eminema. Ja lubię muzykę Eminema. Filmy też. Jeden film.
Niemena.
Gdzie ten Eminem, Eminem, Eminem?
No czekaj, pa, jakie to tu było. <laughs> Teraz crash gry. Koniec. <laughs> Ej, słychać coś.
Gdzie?
Fajne to jest.
A, niebo.
Pa, leci. Gdzieś z góry.
Tą dupę widzę, zarąbiście.
O kurde, jakie lasery. Ty, to tam trzeba iść.
Ej!
Ale tak to nie. Gdzie ty jesteś?
Ej, coś się klika!
No ty, quick time eventy.
Co jest? Tego nie ma w Apexie.
Ty, szybciej.
A to całe lobby klikało.
No teraz cały czas klikam.
A można. Kurde, makro nie mam. Nie mogę myszką ruszać.
Kurna, całą mapę widać.
Ciągnie.
No teraz wciąga. Czarna dziura.
A, autobus! What the hell?
No koniec eventu, nie ma Eminem. <laughs>
Koniec gry.
Poszedł na spaghetti.
Ło! Jakie efekty, panie. Jak w tym. Windows Media mówił kiedyś. Ty Fall Guysy.
O, moja postać. Z stokowym skinem. Pewnie fani Fortnite'a każdą tutaj jakby element znają z jakiegoś wydarzenia czy coś.
Lama. Kurde, jakieś ziomki.
To nasz skład.
Lego.
Ej, to może teraz Lego będzie sezon. Mogę ruszać coś? Nie no kurwa, co to za gra, jak nic nie mogę robić. O.
Ej, chyba że ten, możesz spojrzeć.
Ej, mi się wydaje, że teraz będzie sezon Lego. Oczywiście nie będę w niego grał, <laughs> ale będzie.
Ej, chyba, że to jest, bo tamte były pierwsze sezony, to jeszcze te wszystkie będą teraz pokazywać po prostu. Które były. Możesz sobie przybliżyć, jak sobie spojrzysz.
Wiem.
Jest taki cinematikowy ten... O kurde.
Nie no, siedzę na live'ie u tego. To mówi, że ma być dodany ponoć ten tryb Lego.
No dobra.
Nie spoileruj się. My sami chcemy pomyśleć.
Indiana Jones, Lego. Lama Lego. Ej, ładnie wygląda Lego.
Owce.
Kurde, jakieś wiedźmińskie Lego.
Nie, to po prostu medieval zwykły. Kurwa, ja wszedłem na koncert Eminema, a nie jakieś kurwa Lego. Co to jest? 5 minut w ten, a nic jeszcze nie widziałem.
O. No cię wywaliło na ten. O, Rocket League teraz.
Rocket League jest Epika teraz, nie?
Mhm.
Będę jechał? Po chuj prędkością jesz, kurwa, tak na... Chęci dali.
500 km na godzinę.
Mój nie jedzie 500.
Ej, driftowy dopalacz.
Ez.
O kurde.
Dajcie pojeździć, kurwa. To by było tak fajne, jakby dali pojeździć.
Dobra, spychanie o bandy.
Uuu.
Jest pierwszy.
Chyba każdy u siebie jest pierwszy raczej, wiesz?
Dobra, ja w mi tej chwili.
Ja bardzo technicznie do tego podchodzę po prostu. Tak samo jak Forza Customs, kurwa, wszyscy to samo ciupają.
Bo teraz były nutki, to teraz będzie koncert?
Where is Eminem Man?
Co tam?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Koncert Eminema jest.
Siema.
No słyszałem. Siema.
Znaczy już miał być od 7 minut, ale... O! O!
A to o 20 dopiero jest ten koncert. Tak?
Cicho, muzyczka jest.
O, jest.
His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already.
Ale brzydki.
Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but
<laughs> Jak się bujaj.
W stokowym skinie.
the words won't come out.
Ej, co jest?
Tu jest jakiś ten.
Guitar Hero!
No.
Time's up, over, plow, snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choke. He's so mad give up daddies, he know he won't have it.
Kurde, osu.
He knows his whole back to these ropes. It don't matter.
Podwójne, tego się nie spodziewałem.
He's so stagnant, he knows when he goes back to that's when it's back to the lab again, yo.
Jezu, pomijam.
This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't pass him and lose his
Jezus! Aaaa!
Jeszcze na spacji teraz.
Gdzie jest spacja?
A nie, to spacja jest!
Zacina mi grę!
I też.
Dobra.
Ale to zmaściłem totalnie.
O nie! Czy to jest Big Eminem Menen? O!
Monster.
I can swallow a bottle of wall it up, feel like Godzilla.
O.
Better hit the deck like the car dealer. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie apocalypse and Bobby the. This beat is cray cray ray J H A H A H A, laughing all the way to the bank.
Muszę mu oczy urosnąć, jest taka zwrotka, gdzie mu rosną oczy. Dobra, już pominęli ją. <laughs>
Patrz, jak ja tu przygotowany jestem.
No nie mam żadnych emotek.
But it's black ink, evil half of the bad beats, evil that means take Backseat, take it back to fat beats with a maxi single. Look at my rap sheet. What attracts these people is my gangster. Like Apache with a catchy jiggle. I stack chips. You half eat Cheeto.
Ej! Cenzurują!
Filling with the venom and eliminate them. Other words, I'm innovative.
No.
I don't wanna hurt them, but I
No kurwa, przekleństwa cenzurują, no co to jest?
PEGI 12.
bodies obliterated.
No PEGI 12 to jest.
Everything is
A w piździe mam PEGI 12.
but they're gonna get it. I'm beginning to feel like I'm elemental.
No każde piosenkę, gdzie jest połowa przekleństw, cenzurują.
Be the vanilla gorilla, you're bringing it with the receiving enemy. What stupidity it'll be? Every bit of me's the epitome of a spitter when I'm in the vicinity. You better duck or you finna be the minute you run into me. 100% of you was a fifth of a percent of me. I'm about to finish you. I'm available.
No słyszycie to, jak wycisza?
Available. I'm inflatable. I'm undebatable. I'm unavoidable. I'm unevadable. I'm uncontrollable.
No tak, no ale to jest PEGI 12, gościu.
I got a trailer full of money and I'm paid for. I'm not afraid of.
No to niech dzieciaki wypierdalają spać, 20 jest.
<laughs>
Tak mi to popsuło odbiór tej piosenki. To już koniec?
Znowu lecimy gdzieś.
Pewnie do początków jego. O nie, na początek był, a ty Shady napierdzielał. No to jest jego ostatnia popularna piosenka i pierwszą słyszeliśmy popularną piosenkę, więc tak dziwnie.
2 minuty 35 sekund. Oho.
Ja mam 4. A co mogę robić?
A ja mam 2 minuty 28.
Nic.
Nic, możesz się rozglądać, myszką.
To już jest koniec?
O, a ile byś chciał koncertu? Patrz, ile tam opytego.
No kurwa, przecież Rocket League był kurwa dłuższy niż ten koncert. Serio? No zobaczę jeszcze te 3 minuty.
Nie no, poczekaj, nie? Nie wiem. Ja nie byłem nigdy na koncertach w Fortnite, ty.
No to jest przerwa na siusiu?
Możesz iść.
Ej, serio widzowie, jeżeli to jest koniec koncertu, gdzie były dwie piosenki pocięte, bez przekleństw, to jestem rozczarowany tym koncertem. Travis Scott miał 10 minut muzyki. Moi drodzy, nie działa na to wygląda już. Jestem bardzo rozczarowany tym, co się tutaj stało. Oglądałem Travisa Scotta, o, tutaj nawet wywaliło błąd. Oglądałem Travisa Scotta, koncert był znacznie lepszy, dłuższy, fajniejszy. Tutaj miałem, nie wiem, 2 minuty, dwie piosenki niecałe, jeszcze powyciszane przekleństwa. No kurde, lipa straszna w mojej opinii. A te jakieś, to co było przed tym, to po co to? Miał być koncert, a nie jakiś pokaz przyszłych sezonów czy jakiś podsumowań. To tyle, taki inny odcinek. Pa, pa.